Cześć, już mogę? Już? O, jest z nami DJ Ross. Cześć DJ Ross. Ogólnie tak, witamy, czwarta edycja KIA Snow Cup. Jesteśmy w Krynicy. Skurczybyk, ale mu Bozia wzrost dała, o rany. Szkoda, że mnie tak nie obdarowała, ale nic, jestem mniejszy i sprawniejszy, wszystko działa.
No i co?
Gramy?
Dobra, może ktoś na nartę. Pucharowe bądź co bądź najwięcej punktów.
Pozdrawiam żonę.
Otrzyma parę tysięcy polskich PLN-ów.
Krynica Zdrój, miasto geriatrii, krystalicznie czystej wody i oczywiście freestylu. A to tylko dzięki KIA Snow Cup 2011. Po raz kolejny czwarty tour, teraz w Krynicy.
Może parę słów do ojca prowadzącego.
Po pierwsze to ja jestem ojciec prowadzący, chciałem powiedzieć. A po drugie będziemy odczarowywać Krynicę. To nie jest tylko geriatria, kuracjusze i rodziny z dziećmi, ale też KIA Snow Cup, jumpowanie. O, proszę bardzo, co to chłopaki tutaj wyrabiają. Na tym stoku jeszcze nigdy takich rzeczy nie było. Tu jest guma snowboardowa, slalom, a tam są Mistrzostwa Europy dekarzy.
Krynica Zdrój, miasto znane przede wszystkim z krystalicznie czystej wody, z domów geriatrycznych, z zielonych szkół, obozów, wyjazdów dla starych i młodych.
Jesteśmy, gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Krynicy Zdrój, na stoku, zaraz zawody, gramy muzyczkę tam. Proszę ładnie, ojce.
A to oznacza, że każdy, kto chciałby kiedyś wykonać mega jumpa, a lekko się cykorzy, będzie mógł spokojnie zrobić to dzisiaj.
Gramy muzyczkę, Envy za sterami. Zapraszamy wszystkich. Peace, love.
Witamy na kolejnej edycji przepięknych zimowych zawodów KIA Snow Cup. Edycja numer 4. Gdzie jesteśmy? Komando Foka.
W Jaworzynie. Chyba. Naprawdę, no co, Krynica Zdrój, góry polskie piękne, śnieg jest, przeszkody są, będziemy jeździć.
Ja pozdrawiam mamę, tatę i mojego psa.
A jak pies ma na imię?
Kleo.
Krynica Zdrój, geriatria, policja i brud.
A jest jad czy nie ma?
Gorąco pozdrawiam ojca prowadzącego, życzę mu dużo szczęścia i żeby wbudował te termy w końcu.
I miłości też. Niech będzie
Życzę mu, pozdrawiam jego małżonkę i dzieci.
Przepraszam Państwa, czy mógłbym zapytać dwa pytania?
Już powolutku.
Na Kia, ale bierzemy udział w tym slalomie.
Zobaczcie, jak teraz sędzia techniczny zjeżdża w naszym slalomie. Piękna praca bioder.
Zapisaliśmy się na slalom TVN-u.
Przepięknie, słuchajcie, omija bramki.
Cudownie.
Ale pan z kija widocznie, tak?
Ja z kija.
Marcin, trzy słowa do ojca prowadzącego.
Witam na kolejnym dobrym przystanku Kij. Da się wybić? Postać strójmiasta.
Prawda, zawody na poduszce odbywają się jutro, ale już dzisiaj pierwsze próby. Ja sama nie skaczę, natomiast oddałam swój kask bohatersko i za chwilę mój kask będzie skakał na głowie jakiegoś zawodnika, więc czekam na niego, bo chętnie bym już pojeździła.
Tak, tak. Daria, rób fikoła. Też będzie kręcone. Wow, no 59. Ale niewiele. I nasza poducha, i będzie smutek i nostalgia. Co wy... Proszę bardzo, mówiłem, że na twarz można polecieć. Bez żenady tak zwanej. Wolna to była wolna, energia można.
Dzień dobry. Świeci się tu coś?
Świeci?
Gdzie świeci?
Tam?
Tu świeci?
Ale czekaj, czekaj.
Nie, poczekaj.
Co tam jest? Widzisz?
Nie. Gdzie świeci?
Powiedz, jak ci się jeździ, bracie.
Świetnie, słońce świeci, Lake Tahoe. Nie wiedziałem, myślałem, że tylko w Polsce będą przystanki, a jesteśmy w Kalifornii, jest pięknie. Dziewczyny tam na górze się opierają w bikini. Polecam.
Tak, widać, dziobak poleca. Ja idę.